Czołem, tu Mycha Rzucaj Nie Gadaj, a to jest R P G News Short na piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj też się za wiele nie działo, ale R P G-owy Jam pochwalił się pięcioma udanymi projektami gier, które były tworzone przez miesiąc, a którym między innymi opublikowała swoją grę nasza Nerdy. Black Monk Games wraca z Szwecji i przywozi ze sobą przed, tak, przedsprzedaż Outside the Box, czyli historii o szwedzkich R P G-ach oraz tego, jak się rozlały na świat Kult, Dragonbane. O tym właśnie możecie poczytać i o wielu innych. Co natomiast w wspieraczkach? A w wspieraczkach e, Rip Crypt, e, czyli propozycja minimalistycznego R P G, którego możecie rozegrać trochę na podobie gier paragrafowych, czworo przeciwko ciemności, ale prócz wariantu solo, grę można rozegrać aż w osiem osób z tradycyjnym mistrzem gry. E, Circus the, the Base, czyli uh, cyrkowa przygoda do Loot, Loot Dungeon, Dungeon Adventures, erotycznego R P G w klimatach fantasy. W tej przygodzie wcielamy się w członków cyrku, którzy odbędą swój ostatni pokaz przed rozejściem się na cztery strony świata. Jest to R P G dedykowany parom. No, oprócz typowego odgrywania postaci, musimy też wykonywać zadania fizyczne, które, no cóż, nie ukrywajmy, mają ten swój sznyt erotyki. A na koniec wspieraczek Espers a Fantasy Opera R P G, czyli tytuł, który zamierza opowiedzieć powiedzieć operową historię bohaterów, którzy władają magią i którzy coraz bardziej stają się potężni w swojej magii. Gra wykorzystuje prócz prostych statystyk, które określają nie wartość, a typ kości rzucanej, one dają opcję budowania własnej talii kart, które, które określają swoją moc, jak i typ akcji. Na ten przykład wino odpowiada za, e, za unik, a wartość wina za początkową wartość tej akcji.
A co z premier? Z premier to dzisiaj mamy Omega Project Infirmi, czyli cyberpunkową grę na Forged in the Dark. Jeżeli jesteście fanami tego systemu znanego z Ostrzy Mroku czy kampanii Ostrzy, możecie z pewnością się zagłębić w ciekawy świat. Oprócz podręcznika została też wydana na przygoda i narzędzia do tworzenia własnych przygód. Jako że premiera, to zarówno podstawka, jak i dodatek można wyrwać w promocyjnej cenie. A na koniec no, nie zaproponuję Wam Improv Quest, czyli mały trzystronicowy dodatek w formie Pay What You Want do dedeków, który pomoże Wam wprowadzić tak i mechanikę waszej gry, jak i to, że nie będziemy mieli już jedynego mistrza gry, a każdy z graczy będzie dokładał coś od siebie do tego świata i pozwolił nam na stworzenie bardziej interaktywnej sesji. To by było na tyle. Zapraszam, a i coraz bliżej weekendu, więc podsumowanie weekendu. A kto będzie na prowadził to, ten filmik, to zobaczycie, jak już zostanie opublikowany. Ale zapraszam do wspierania, a wszelkie linki i źródła możecie sprawdzić na naszym Discordzie oraz grupie facebookowej. Trzymajcie się, wspierajcie nas.